Wesołych świąt, kurczaki! Dziś mamy taki tytuł, aby oczywiście powiedzieć Wam, że miłość ma bardzo wiele form. I dlatego sponsorem dziś jest pan Ziemniak.
Mamy kurczaki, mamy ziemniaki i to są fakty.
Zresztą przyznaję, chciałam po prostu znaleźć pretekst, aby życzyć Wam zdrowych i wesołych świąt. Tak. Oraz oczywiście, aby podzielić się z Wami również mą miłością. Ale fajnie by było, gdybyśmy choć raz, chociaż w święta, zakopali topory wojenne i chociaż przez te kilka dni byli dla siebie rzeczywiście mili. Bo często, gęsto ludzie po prostu nie zdają sobie sprawy, że wokół czai się w ogóle tyle zła.
I hear you whispering, planning on stealing something.
No, ma'am, we're not.
Plan on murdering me in my sleep.
What? No.
Ale wiecie co? Ja w zasadzie w głębi serca wierzę, że każdy z nas mógłby być kimś lepszym. I to nie tylko w święta.
Next few rounds on me.
Zresztą wiecie co? Mam tutaj taką małą historyjkę, bo ja ostatnio spotkałam takiego prawdziwego świętego Mikołaja.
What is it, Jax? It's a baby sister. What is it? What is that thing?
To też jest e, dosyć zabawna historia, sorry, tutaj się teraz wiercę. <laughs> Bo to było tak, że znalazłam taką oto czapeczkę, taką ryżową, a wiecie, że ja kocham różowy, e, w autobusie. I to było tak, że ona po prostu tak sobie leżała na, na siedzeniu. Więc wiecie co, z jednej strony to nawet nie chciałam jej brać, no bo tak sobie myślałam, że a, może ktoś będzie jej szukał i tak dalej, ale z drugiej strony, jaka jest szansa, że ktoś tak na dobrą sprawę, no w ogóle znajdzie coś takiego w autobusie? No i tak sobie wtedy pomyślałam, że kurczę, taka ładna, szkoda jej w ogóle zostawiać. A może ten ktoś w ogóle by jej nie znalazł, a może ktoś inny by ją sobie wziął. No rozumiecie.
I love stealing. I love taking things.
Ej, ale wiecie co? Znakiem tego musiałam być nawet grzeczna w tym roku.
A wiecie co, kurczaczki, jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, aby dzielić się. Nie tylko w momencie, gdy macie bardzo dużo, ale też w momencie, gdy macie stosunkowo niewiele. No. A więc dzielmy się miłością z innymi.
Very hot potato. Ой, ай. Mm, mm.
I prawdą jest oczywiście, że w życiu bywa różnie. Raz jesteśmy na dole, raz na górze. Ale nie idźmy za tłumem, tylko postępujmy zgodnie z samym sobą. Hej, a wiecie, jaki jest przepis na bycie lepszym?